Cześć, przyjaciele. Dziękuję, że oglądacie ten film. Nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować kanał i napisać swoją opinię w komentarzach. Dziś mówimy o odświeżonej Skodzie Karoq w wersji na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Skoda Karoq to kompaktowy crossover, który wciąż jest jednym z bestsellerów marki. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku model nie przeszedł rewolucyjnych zmian, ale otrzymał kilka ulepszeń w wyposażeniu i systemach wspomagania kierowcy. Design pozostał z poprzedniego liftingu. Wąskie reflektory przednie z technologią L E D, grill z chromowaną ramką. Aerodynamiczne felgi aluminiowe, stonowane, ale nowoczesne linie nadwozia. Wygląd samochodu to kompromis między praktycznością a nowoczesnym stylem, bez przesady. Wnętrze zachowało ergonomiczną konstrukcję, cenioną przez właścicieli Skody, cyfrowy panel wskaźników. W zależności od wersji, system multimedialny z ekranem do dziewięciu i dwóch dziesiątych cala. Wsparcie dla Android Auto i Apple CarPlay, wygodne siedzenia i dużo miejsca dla kierowcy i pasażerów. Bagażnik ma pojemność aż do pięciuset osiemdziesięciu ośmiu litrów, to jeden z najlepszych wyników w klasie. Ważnym aspektem jest zużycie paliwa. Dla wersji benzynowych, na przykład pierwsza zero T S I i pierwsza pięć T S I, w mieście sześć i pięć dziesiątych minus siedem i pięć dziesiątych litra, sto kilometrów, poza miastem około pięć i pięć dziesiątych litra, sto kilometrów, średnio około sześć i dwie dziesiąte litra, sto kilometrów. Są to dane z niezależnych testów, nie tylko od producenta. Wszystko zależy od stylu jazdy i obciążenia. Podsumowując, Skoda Karoq dwa tysiące dwadzieścia pięć to niezawodny, komfortowy i oszczędny kompaktowy S U V. Dziękuję, że byliście ze mną. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym crossoverze. Do zobaczenia w następnym filmie.